Mam dość tego miejsca, w tym syfie nie da się spać. Nie. Ha ha ha. Głupcy, mówiłem, że nie macie szans. Nie. Nie, nie. Cezar, co się stało? Czemu krzyczałeś? Stary, miałem koszmarny sen, śniło mi się, że nie mogłem spać i nagle pojawił się projekt i poderżnął mi gardło nożem. To było takie realne. Całe szczęście, że to był tylko sen. Dobra, musimy się stąd zbierać. Patrzcie, tam w oddali widać jakieś zabudowania. Musimy się tam dostać i to jak najszybciej. Ruszajmy. Wreszcie jakieś auto. Dobra, teraz poszukajmy kogoś. Spoko, Alex. Może tutaj kogoś znajdziemy. Patrzcie, jakaś babcia. Chodźmy się zapytać, gdzie jesteśmy. Witam, nazywam się Alex. Chciałbym się zapytać, gdzie my jesteśmy. Witaj kochany, jesteśmy w Angel Pine koło Los Santos. Czemu ta wieś jest taka opustoszała? Wszyscy stąd uciekli, bo pojawił się jakiś demon i zaczął atakować wszystkich dookoła. Codziennie ktoś znikał, zostałam tylko ja. Aha, mam jeszcze jedno pytanie. Czy możemy pożyczyć tą ciężarówkę, bo w naszym wozie kończy się paliwo? Jasne, mi i tak się nie przyda. A aby dojechać do Los Santos wystarczy jechać w lewo, potem będą już znaki. Dziękujemy za wszystko, my już jedziemy.
No, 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 no fire, no fire. I, I wanna feel the music higher and touch the sky.
No love, no love, you drive me crazy. You're crazy boy. I wanna live with you. A deja vu. I don't wanna lie, I'm feeling so blue.
Alex, co my tu robimy? W tym miejscu mieszka ktoś, kto nam pomoże.
So take me away, so take me with you. Hey, mystery boy, I'm falling for you.